Witajcie kochani, tu Bea z kanału Bea Art. Tak, to co widzicie, to jest zapowiedź tego, co będzie w najbliższym czasie pokazywane. Nie nagram jednego filmiku, chyba żeby mi się to udało zrobić w jednym filmie. To w takim układzie może będzie co najmniej dwa będą. Może będzie więcej. To się okaże. Nie chciałabym też Was zanudzać. Co to jest w ogóle? To są moje Happy Maile. Moja wygrana. To jest właśnie moja wygrana w Candy u Kasi z kanału Puchmarny. To jest mój albumik, który właśnie do mnie dotarł dzisiaj. Tak samo jak cała reszta. Reszta to są Happy Maile od... Tutaj akurat są rozpakowane, ponieważ no to tak dostałam przesyłkę, znaczy było zapakowane w torbę, ale ja sobie to wyjęłam już. To dostałam od Beata Bucka, to dla mnie zrobiła. Także przepiękne pudełko, przepiękny albumik, także o wszystkim tu opowiem. Dostałam to wielgachne <laughs> pudło, to jest od Kasi Stoncel. I tutaj mam jeszcze pudełko, w którym są... Ja już tak podejrzewam tutaj. Zresztą we wszystko zaglądałam, bo jest godzina, no nie jest nawet bardzo późno, jest pół do jedenastej nocy. I ja to dostałam w południe, więc słuchajcie, <laughs> ja na to czekałam, <laughs> no odliczałam dni, bo wiedziałam, że już jest w drodze do mnie i tylko czekałam, aż dojedzie. Dzisiaj dojechało właśnie. Także to jest od Asi Ryby, Natalki Profaski i od czarownicy, czyli od czarodziejki, jak ja na nią mówię. Ale to dzięki mojemu <laughs> dziecku tak mówię. Także to wszystko Wam pokażę. Także to jest taka krótka zapowiedź i zapraszam Was do oglądania. Pa!